Wracamy do szarpiącego dyfra w Mercedesie. Okazało się, że olej w moście był stary i śmierdział spalenizną. Nowy dyfer kosztuje kilkanaście tysięcy złotych. Krzysiek postanowił więc sprawdzić, czy przypadkiem sama wymiana oleju nie pomoże. Kuba znalazł na stanie butelkę właściwego oleju.
Tak powinien wyglądać ten olej, dokładnie.
Porównajmy sobie, co?
Tak.
Jest różnica chyba.
No jest znaczna różnica, nie? Także...
Ja wolałbym to wypić niż to.
O, ja bym chyba nie chciał niczego pić, ale jeśli już miałbym, to rzeczywiście ten przeźroczysty wygląda trochę jak taki gruszkowy soczek, co?
To wolałbym to.
Nie chciałbyś, żeby w żyłach pływał ci taki gęsty olej, smarujący stawy wszystkie.
Dobra, wiesz co, ja mam chyba trochę ważniejsze rzeczy na głowie niż dyskutowanie na ten temat z tobą.
Dobrze.
Marcyś, potrzymaj i posłuchaj jego wywodów. Na przykład możesz się dowiedzieć, że podobny kolor ma niby sok gruszkowy.
Będziesz teraz gruszkowy? No powiedz, że nie.
Może być.
No i...
Aha, a jak często piłeś, kiedy piłeś ostatni...
Mana, mana. Ty, ty, ry, ry, ry.
Poczekaj, kiedy ostatni raz piłeś sok gruszkowy?
Tydzień temu.
Tak, widziałeś i dziękuję ci, Martyś.
No, że on nie wie, co pije, przecież on wysyła później na grupę firmową jakieś bzdury o 4 rano.
No dobra, to jesteśmy w domu, nie? Gdzie masz tą strzykawkę?
Ja idę popracować w przeciwieństwie do was.
Oleju nie da się tak po prostu wlać, bo korek jest z boku. Trzeba wcisnąć go wielką strzykawką. Tak na marginesie ten olej jest sporo droższy od soku z gruszek. Litrowa butelka kosztuje 300.
Wymiana oleju spowodowała, że zmieniły się warunki pracy dla sterownika sterującego tym mechanizmem różnicowym. Poszukam teraz funkcji w komputerze diagnostycznym, która będzie powodowała nowe nastawy dla tego sterownika. W skrzyniach automatycznych, jak wymieniamy olej, też sugeruje się zrobienie adaptacji, nastawy podstawowe, aby sterownik sterujący danym elementem widział, że są nowe warunki pracy i się do nich dostosowywał.
Oprogramowanie prowadzi mechanika za rączkę, pytając, czy wymienił olej i czy chce resetować ustawienia. Kolejny etap to adaptacja elektroniki zaworu sterującego płytkową szperą.
Obydwie rzeczy zrobione, mam nadzieję, że rezultaty pojawią się praktycznie od razu. Powiem szczerze, że na razie jest super, także jadę, żeby to sprawdzić tak stuprocentowo w to samo miejsce, co byłem ostatnio, żebym mógł tą próbę wykonać bardziej rzetelnie.
Stukanie dyfra jest najbardziej słyszalne przy dużym skręcie, bo wtedy prędkość poszczególnych kół różni się najbardziej.
Bezdyskusyjnie jest bardzo duża różnica w pracy tego mechanizmu różnicowego. 100%. To w ogóle nie ma co do tego złudzeń żadnych. Natomiast jakbym miał tak bardzo mocno, wiecie, tam wyczuwać cokolwiek, to tak jakby takie jeszcze minimalne, małe stuknięcie się pojawiało, ale to nie jest absolutnie to, na co przyjechał ten samochód. Także ja uważam to za sukces. Myślę, że pan też będzie zadowolony. W ramach chociażby próby oddaję mu samochód i niech pojeździ, da nam znać za jakiś czas, jeśli będzie dobrze, super. Możemy w ten sposób naprawiać te pojazdy i niech się klient cieszy zaoszczędzonymi pieniędzmi. Bajka, mi się podobało.